Wypierdzielaj z tymi białymi ślapiami, nie będziesz mi tu siedział za oknem! Ty mały zboczeńciu, ty mały jakiś, nie wiem, pedofilu, nie wiem, czym ty jesteś, kurczę, przychodzisz do pokoju małych dzieci, zakradasz się pod łóżko, chowasz się w szafie, wychodzisz przez drzwi, przez wentylację, przez okno i już to powiedziałem. I to boli. Hej, cześć moi kochani, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Boogeyman. Słuchajcie kochani, troszkę się tutaj zmieniło, ponieważ no, wszedłem i co to jest? Kompletnie co to jest? Słuchajcie, no kurde, jakiś tutorial, jak używać mouse control i WSAD i joysticka i że rekomendowane to jest na słuchaweczkach, więc sobie podgłośnimy na full. Doors, hold the action button to open the door, be careful. Dobra, to już wszystko zresztą wiemy, więc nie wiem, po co wam to czytam. Action button to jest, w sumie to nawet nie wiem, chyba to F to było, czy coś tam? Nie, poczekajcie, prawy przycisk myszy, okej, czyli troszeczkę zmienili. Chyba, nie jestem dokładnie pewien, czyli poczekajcie, teraz mogę, tych drzwi nie mogę otworzyć, ale pewnie będę mógł otworzyć tamte. Zobaczymy, czy jak przejdziemy przez te drzwi, to czy będziemy w menu, czy będziemy w domu? O, to jest pytanie. Cześć misio, witam cię, pandeczko malutka kochana, jest. Okej, co tutaj mamy? Jakiś quick tip, dobra, to już wszystko znamy tak naprawdę, czyli jedyne, co się zmieniło, to początek gry. Bo jak pamiętacie, my już przeszliśmy tutaj dobre 3 noce chyba? Czy tam dwie? Nie wiem dokładnie. Za chwilę się... Ło, w dupę jeża! Ej, sporo się zmieniło. Naprawdę sporo się zmieniło. Okej. Ty, ale zarąbiste, słuchajcie. Nightmare Night, wow. Okej, tutorial, continue in new game. A poczekajcie, a możemy iść zwiedzić teraz dom? Będąc teraz tutaj, o, tak po prostu? Aha, wyszedłem z gry. No spoko, dobra, można i tak w sumie, no. A okej, dobra, jesteśmy z powrotem. Tym razem wiemy, że przez te drzwi nie przechodzi, a tu jest nawet napisane, tylko że tak to gówno widać. Słuchajcie, tak to gówno widać, no. No ale dobra, tam jest jakaś latarka, możemy zabrać latarkę? Nie możemy zabrać latarkę. W ogóle, co się robi na E? Obraca się o 90 stopni? A czy o... O, nie wiem ile to jest, 20 stopni może? <laughs> Nie wiem. A co to jest? Home! To jest aktywowane, a to? Kaset... Aha, tego... W ogóle mogę tego się Oho, tutaj mamy ten, off, okej. Ale to bym chciał aktywować. O dobra, czyli muszę dwie naraz aktywować. Dobra, to nieważne. Idziemy w takim razie, kontynuujemy naszą przygodę. Czemu by niby nie? Zobaczmy. Brrr, Jezu, ale mi się odbiło, sorry, ale piłem kolę. Okej, no what? Znowu tu jesteśmy? Co tu się dzieje w ogóle?
Spodziewałem się pandy. <laughs> Wow! Wow, dobre! O, jest, dobra, teraz, ale aż mnie tu zabolało, nie wiem od czego, ale mnie tu zabolało, od tego, od wystraszenia się, słuchajcie, słuchajcie, naprawdę. Masakra, ła! <laughs> Dobre, dobre, na początek już jest okej, słuchajcie, na początek jest okej. Aż mi się łezka wokół zakręciła. Czyżbym nie miał zapisanej gry, czyżby usunęło save'y? Ej, chyba na to wygląda, wiecie? Czy ja to chyba zbyt dużo? Okej, nie tym razem. Okej, dobra, przyjaciel. No w dupę jeża, no widziałem go, ale nie zdążyłem przycisnąć. Ej, to mi usunęło w takim razie save'y. Muszę zacząć od początku, no trochę dupa, jakby nie patrzeć, wiecie? No już trudno, jak trzeba, to trzeba, tak? Nie mamy wyboru, sorry. Trzeba zacząć od nowa. Noc pierwsza. Nie możemy się ruszać, ale za to mamy latarkę. Dobra. Jest tak, jak ma być. Godzina leci. Spokojnie, szybciutko to sobie przejdziemy. Przejdziemy sobie te 2-3 noce w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam to zbytnio nie będzie przeszkadzało.
If you're listening to this, I sure hope you're...
Kaseta. Okej.
I've tried telling people, but the bogeyman, he got my sister.
Wow, nawet Boogiemana zmienili! O, dobre. A tam jest chyba licznik.
No one will believe me. They won't believe you either.
To jest chyba bateria, co nie?
Trust me, you'll need to learn to fight this by yourself.
Tamto coś, no chyba tak. Miałoby to sens. Zamknij się już.
There's a spare battery hidden under the floorboard, under the...
Dobra, zamknij się, wiem o tym przecież, no. Gad, jak ty dużo gadasz, kobieto. Dobra, słuchajcie, mamy pierwszą godzinę, już wybiła pierwsza godzina, więc nie jest źle. Mam nadzieję, że tutaj się nie zesram ze strachu. Już, ale widzieliście, że my zmienili Boogiemana, kurde, niesamowite, naprawdę. Zmienili też akcję, jak się patrzy pod łóżko, co mnie troszeczkę wnerwia, ponieważ robi się wtedy czarny ekran i to jest takie troszeczkę... Lepiej było wcześniej, gdy było po prostu pokazane, że on sięga tam pod to łóżko, prawda? Chociaż oczywiście były wtedy jakieś błędy, nie wiem, co tam wtedy wyskakiwało, coś, że nie było się po prostu można schylić i nie było można wrócić do pozycji wejściowej.
Here, this is a flashlight, stupid. Everyone knows the bogeyman is scared of light, so if you ever get scared, just shine your flashlight, okay?
Dobra! Wiem o tym!
Thank you, Elle. I'll sleep much better now.
Wiem, już mi to mówiłaś!
Just make sure not to fall asleep with it on, otherwise the battery will run out.
Co prawda tego nie pamiętasz, ale ja to pamiętam, ale już mi to mówiłaś! Co to kuźwa było? Ej, what the fuck? Ej, słyszycie to? What? Co to tak kuźwa takie dźwięki wydaje?
Czy to jest Boogeyman? Ej, bo ja tu w sumie nic nie widzę, jest nawet plakat z Minecrafta, tego wcześniej nie zauważyłem. Jezu, jakie dźwięki. Która jest godzina? 2:34. Ja go tu nigdzie nie ma, nic, nawet się nie pokazuje, głupek. Dobra, mam jeszcze dwie kreski i trzy kreski, but... Wypierdzielaj, mówię! Ale jaki dziwny dźwięk! O! Ucichnął, to chyba dlatego, że go zabiłem, czyli to oznaczało, że był w szafie? Czy co? Nie, nie dokładnie rozumiem. A ta małpka to jest straszne. Ja bym się obok takiej małpki bał spać, tak muszę szczerze powiedzieć, wiecie? Ale to chyba nie tylko ja, każdy by się bał spać przy takiej małpce. I to jest pytanie, czy on mi tutaj gdzieś wyjdzie, czy on już nie ma zamiaru, czy tylko jednorazowa akcja jego była? W sumie to już dwa razy do mnie podszedł, jakby nie patrzeć, ale coś jakoś, kurczę, ja wiem, że to jest pierwsza noc, tak? Potem będzie dom, jestem cholernie ciekaw, jak on teraz wygląda, bo skoro zmienili postawę Boogiemana, czy w ogóle figurę Boogiemana, to ciekawe, jak to będzie wyglądało później, bo w ogóle ta gra też mi się cięła wcześniej. Nie wiem, czy pamiętacie, miałem takie lagi w tej grze, optymalizacja była taka dupna, że po prostu masakra. Teraz chodzi normalnie w 60 FPS-ach, co mnie bardzo, ale to bardzo cieszy. Więc to jest duży plus. To jest ogromny plus. O, tu jesteś! Wcześniej był czarny, teraz ma fajną teksturę, normalnie teksturę takiego... W sumie Boogeyman powinien być czarny, bo to takie jest takie... Kurczę, no to się Boogeyman to się od razu kojarzy z taką ciemnością, tak? Wychodzi w cieniu, znaczy jest w cieniu, wychodzi z cienia, z łóżka i tak dalej, i tak dalej, no. Ale że on już tutaj taki, bardzo taki przesadzony według mnie. Fajnie wygląda, nie powiem, że nie, ale jest strasznie przesadzony. Nie wiem, czy też tak uważacie. Piszcie jak coś w komentarzach, naprawdę. Ale no, zmiany póki co na pozytywne. O, tu wyglądał kompletnie inaczej. Tam był czarny, znaczy się, tak? Czekajcie, zobaczymy. Spróbujemy zajrzeć sobie pod łóżko. Okej, mamy baterię. Aha, czyli... Nie, poczekajcie, ja już nic nie rozumiem. Okej, nie wiem. Nie wiem, co się dokładnie stało. Kliknąłem. Nie wiem, czy mam puścić wtedy ten klawisz, czy co mam zrobić, żeby on wrócił z tej pozycji podglądania pod łóżko, zaglądania pod łóżko, nie mam pojęcia. No i dobra, zaraz będzie szósta zresztą, więc wygraliśmy, powiedzmy, tak? Nie ma co. Wiemy przynajmniej też, żeby dużo latarki nie używać. Z tego, co teraz widzicie, to naprawdę nauczyłem się tej latarki używać. Nie używam jej tak, jak używałem jej wcześniej, że patrzę tak o, powiedzmy, prawda, że tak non stop patrzyłem sobie i what the fuck, gdzie mam spoglądać i tak dalej, prawda? Teraz jest zupełnie inaczej.
Coś słyszę po lewej stronie, nie wiem, czy też to słyszycie. Taki dźwięk ma takiego jakby oddychania. Ale chyba tylko mi się wydaje. No raczej tak, raczej tak. W tej szafie już byliśmy. O, tam są drzwi. Dużo drzwi tam jest. Bardzo dużo. Która jest godzina? 5:50. No dobra, to w sumie za chwilę już wygramy, więc nawet już nie trzeba zwracać uwagi na to, czy on idzie, czy on już nie idzie, bo wygraliśmy, tak? No. Bardzo ładnie. Czekajcie, jestem ciekawy, czy ten kalendarz się zmienia coś. 25, mamy tam zaznaczone 25. Ciekawe, czy w następnym dniu będzie 26. Jestem ciekawy, chyba że ten kalendarz odlicza do końca miesiąca, bo nie wiem, czy widzieliście, ale na samym końcu było coś napisane na tym końcowym dniu. Okej, czyli ogólnie to my nazywamy się Thomas, okej. Find the pink flashlight and return to your room to continue the nights. Find useful items around the house to help you. Never go in the basement unless you have to. Turning lights on will make the room safer. Okej, dobra, to wszystko jakby nie patrzeć wiemy. Okej, nie mamy niestety wejścia, możliwości wejścia do tego pokoju, ale... Okej, to też jest zamknięte, bo to chyba była... To jest pokój rodziców, z tego co pamiętam. Tutaj jest łazienka. Okej, jest czysta. A fuck. Okej, zapaliłem światło. Wow, naprawdę cholera jasna. Zmienili tekstury według mnie. Ej, perfidnie, patrzcie, nawet jest ten rekin, który nas straszył na samym początku. I coś tutaj kapie, nie wiem co. No dobra, tutaj wiemy, że nie ma tutaj latarki. Idźmy w takim razie na dół, latarka zazwyczaj była na dole. Nie trafiłem jeszcze na to, żeby była gdzieś na górze. Pamiętam, że tak zrobiło się światło, kiedy... Ja pierdzielę, dodali nowe dźwięki. Kiedy Boogeyman przyszedł tutaj na dole. Teraz Boogiemana nie widziałem, ale i tak, i tak się cykam. Słuchajcie. Póki co może nie będę tutaj wchodził, bo nie wiem, czy tutaj przypadkiem nie będzie latarki w tym pomieszczeniu. Okej, tutaj go nie ma. Tutaj chyba światło się pali z tego, co widzę, tak? Teraz się pali, nie wiem, niby jest zapalone non-stop. O, wow, kuchnię też zmienili na o wiele, o wiele, o wiele ładniejszą, naprawdę. Słuchajcie, o, mamy baterię! Czy by to oznaczało, że my będziemy mieli więcej energii podczas nocy, czy jak? Nie wiem, zobaczymy najwyżej, tak? Mamy jeszcze dwa pokoje do zwiedzenia, więc spoko, nie ma problemu. Mam nadzieję, że Boogeyman nas nigdzie tutaj nie znajdzie, ani nic. Wiemy, że tam jest piwnica. Wolę, nie wiem, czy ryzykować, czy... Nie wiem teraz, jak on się tutaj pokazuje. Wcześniej wiedziałem, bo już miałem go obczajonego, tak?
Okej, nie ma go tutaj. Tym samym nie ma tutaj... A, poczekajcie, tam coś jest. Jakieś zapałki, albo cholera wie, co to jest, tak naprawdę ja nie wiem. Możemy sobie przybliżać, tam wiemy, co jest. Wiemy, że za chwilę włączy się telewizor, albo przynajmniej powinien włączyć się telewizor. Nie włączył się telewizor, o dziwo. Czyli latarka będzie tutaj, czyli pierwszej nocy latarka jest w tym pokoju, w drugiej nocy latarka jest na krześle. Okej, o dziwo go tutaj nie ma. Nie mam pojęcia, czy zebrałem latarkę, słuchajcie, bo szczerze to nic tutaj nie widzę w tym gównie, ale dobra. Powiedzmy, że latarkę mam. Idźmy w takim razie teraz do pokoju. Chociaż... Kurde, czy mi nie został jeszcze jakiś pokój? Nie wiem, czy mam, kurde, latarkę, słuchajcie. Nie wiem, tam było coś narysowane, jakby ta latarka jednak tam była, tak? Ło, cholera jasna. Nie wiedziałem, że tu jest światło. Tu jest światło, wcześniej nie było tutaj światła, nie było w tym pokoju światła, pamiętacie to, prawda? Okej, tam nie idę, mam to w dupie. Chyba zebrałem latarkę, wiecie? Wiecie, jestem na 90% pewien, że zebrałem latarkę. Ja stąd spierdzielam, bo ciarki mnie przeszły. Okej, czyli latarka zebrana. Bo wtedy mi się drzwi nie otworzyły, jak stałem dokładnie przy tym czymś tam, tak? Więc jest, powiedzmy, że okej, mamy dżem, mamy jabłuszko w sumie i mamy jakieś zapałki, cholera wie, co to znaczy tak naprawdę, wiecie? Ale mamy to, to jest najważniejsze. I mamy jakieś tam baterie, więc szczerze to nie mam pojęcia.
Alicia, come on.
Jezu!
You know you shouldn't be out of bed, El. Mum and Dad will get angry again. Oh, stop being a baby. Now close your eyes and count to 10. Okay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
6, 7, 8, 9,
9, 10.
10. Już? Koniec? Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, naprawdę przydałaś mi się. Te liczenie do 10 to po prostu jedna wielka masakra, naprawdę. Przydało mi się w trzy dupki. Dobra, zobaczymy, co z tego będzie. Ja słusznie, znaczy nie, ja słucham. Słucham, nasłuchuję tego, co się dzieje wokół. Słucham, nasłuchuję. Coś słyszałem. Jakieś kroki, jakieś... Nie wiem, co to było. Ale coś słyszałem, to jest to. Słuchajcie, to jest to. A, ty mięsisty boogiemanie, nie ma tak łatwo, nie ma tak łatwo, ze mną się tak bawić nie będziesz, nie, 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 nie ze mną te numery, nie ze mną te numery, boogyman. Wypierdzielaj! Nawet masz krew na głowie, słuchajcie, ja się napiję troszeczkę, bo mi się strasznie pić chce.
Oh yeah. Tak, trzeba. Jest w cholerę gorąco, więc trzeba. Okej, 3 razy już nas odwiedził. Jest godzina 2. W sumie te nagranie to naprawdę sporo zajęło, jakby nie patrzeć, <laughs> wiecie? No z minutę tutaj leciało, no. Okej, zgasła latarnia za oknem. Troszeczkę dupa, ale damy radę, ja w siebie wierzę. Wiem, co mam obserwować, więc nie ma co. Wiem, na co mam patrzeć, teraz pewnie przyjdzie przez drzwi albo przez wenty. Zobaczymy, za chwilę się pewnie tego dowiemy. Jestem cholernie ciekawy. Ja obstawiam wenty! Obstawiam wenty, że naprawdę przyjdzie z wentylacji. Ja wam to mówię. A kurde, szafa, wiedziałem! Wiedziałem, tylko chciałem się upewnić, że wy też wiecie, że to będzie wentylacja. Szafa miałem na myśli. W ogóle właśnie chciałem to obczaić. Nie wiem, czy jest zatentygowany. Nie chcę na razie marnować latarki. A, drzwi. No kiedy będzie wentylacja? 2:51. Jak będzie godzina 5:30, to wtedy będę mógł się popatrzeć na ten kalendarz, bo wtedy będę już, wiecie, taki ostrożniejszy. No i super, pizdło mi jakieś coś, nie wiem w sumie co to mi zgasło. Czy to jakaś lampka nocna, czy za to się świeciło, nie wiem. Nie zwracałem na to uwagi, tak wam muszę szczerze powiedzieć, wiecie? Okej, słychać grzmoty, słychać jakieś... Wypierdzielaj z tymi białymi ślapiami, nie będziesz mi tu siedział za oknem! Ty mały zboczeńciu, ty mały jakiś, nie wiem, pedofilu, nie wiem, czym ty jesteś, kurczę, przychodzisz do pokoju małych dzieci, zakradasz się pod łóżko, chowasz się w szafie, wychodzisz przez drzwi, przez wentylację, przez okno i już to powiedziałem. I to boli. 3:42, dobra, zobaczymy, co się stanie na czwartej godzinie, czy coś, nie wiem, może sowa przyleci albo coś. Się za chwilę przekonamy. Najgorsze jest to, że wenty słychać najgorzej z tego wszystkiego. Z tych wszystkich rzeczy, które tutaj są, wentylację słychać najgorzej. Ona jest taka najmniej rozpoznawalna jako... Ha! Mówiłem? Nawet nie, on w sumie nawet nie zaczął jeszcze jej otwierać tak naprawdę, muszę wam powiedzieć, wiecie? On nie zaczął jej otwierać, więc może dlatego nie słyszałem. Ale teraz pojawia się dużo częściej. Zobaczymy, jak będzie w nocy trzeciej. Czy my wcześniej przeszliśmy przez trzecią noc? Nie jestem dokładnie tego pewien. Ale póki co przechodzimy dwie noce, więc nie jest źle. Co prawda mało razy się przestraszyłem, bo zaledwie raz chyba na samym początku. Sorry za to, ale wiecie, no te pierwsze noce jeszcze nie są takie straszne jak te późniejsze, wiecie o tym, prawda? 4:40, zbliżamy się do godziny 5. Już za chwilę będzie godzina 5.
Było go słychać. Było to perfidnie słychać. Jest godzina 5. Znaczy no, teraz jest godzina 5. I znowu coś się stało. Znowu coś mi wywalił. Znowu słyszę dźwięki. Pewnie za chwilę wyjdzie z szafy albo wyjdzie z... Nie wiem w sumie z czego. Nie wiem, z czego on może wyjść. Słuchajcie, nie mam pojęcia. Może jeszcze ma jakąś nową kryjówkę. Nie wiem. Wentylacja, dobra, 5:20, damy radę, kochani. A jak mi ciarki przeszły, słuchajcie. 5:29. Okej. Czekajcie, użyję sobie jedyneczki. Nie wiem po co, ale użyłem, to jest najważniejsze, tak? Przynajmniej fajnie się bawię, tak? No, jakaś tam, nie wiem, imprezka była. Imprezka, kurde, było słychać normalnie, jakby to była imprezka. 5:50, już powinno wschodzić słońce! 5:53, 5:54, 5:55. Jest! Słoneczko świeci! Dzień 20, chyba ciągle ten sam jest zaznaczony. No szkoda troszeczkę, no. Ale dobra. Mamy nowy dzień, słuchajcie, mamy nowy dzień i zostawmy sobie może noc trzecią na następny odcinek. Co wy na to? Pewnie jesteście ciekawi, co się wydarzy. Ja też jestem ciekawy, co się wydarzy, słuchajcie. Słuchajcie, mieliśmy save'a, mamy noc trzecią, więc ja się z wami żegnam. Wiem, znowu przeszliśmy znowu dwie nocy na początek. Sorry za to, ale nie chcę, żeby odcinki trwały po godzinę albo półtorej. Trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie w górę, łapkę w górę. Obczajcie to, co jest w outrze. Na razie, cześć, pa, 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 pa. Psz.